Dzień dobry, w kolejnym odcinku S F A Ś. Dzisiaj <clears throat> po weekendzie chciałem trochę nawiązać do takiego wątku, jakim jest koncepcja trzech linii obrony. Nie jest to wątek nowy, bo już o tym trochę mówiliśmy, ale wątek zrewitalizowany w kontekście moich obserwacji weekendowych. Miałem okazję prowadzić zajęcia w ten weekend i rozmawiając ze studentami, praktykami, podjąłem taką refleksję, że trzy linie obrony to nie tylko koncepcja wynikająca z regulacji, ale to jest również koncepcja wynikająca z pewnej racjonalności działania. Jak powiedziałby profesor Kotarbiński, element prakseologii, skuteczności, bo po pierwsze, dzięki trzem, trzem liniom, trzem sferom, które zajmują się dbaniem o interesy przedsiębiorstwa, ograniczamy ryzyko błędu, jakiegoś takiego pryncypialnego, błędnego założenia, jakiegoś błędu poznawczego polegającego na nieuwzględnieniu klasycznego ekonomicznego szarego nosorożca w naszej ocenie ryzyka i niezadresowaniu tego ryzyka istotnego i, i, i bardzo doniosłego i wysoce prawdopodobnego w naszej matrycy, przez co cała nasza koncepcja kontroli zarządczej może być po prostu nieadekwatna dla celu zarządzania ryzykiem, choćby non-compliance, ale nie tylko, każdym innym również. No i teraz compliance jest drugą linią po to, żeby konsultować się z zarządem, mając trochę inną optykę, zwraca uwagę na trochę inne rzeczy, ma inaczej rozłożone akcenty, w związku z tym głos compliance'u niekoniecznie musi być głosem przeważającym, bo to nie jest tak, że jak compliance powie coś, to od razu wszyscy muszą to robić. Compliance to jest po prostu dodatkowy głos w dyskusji. Jeżeli compliance jest przy stole, przy projektowaniu, trochę takie compliance by design and by default, kopiując nieco koncepcję ochrony danych osobowych, no to oczywiście te decyzje będą w sposób bardziej wszechstronny podejmowane i ta ekspozycja na ryzyko będzie mniejsza. Nawet compliance oczywiście może podlegać, podlega, jak każdy człowiek, błędom poznawczym, dlatego mam jeszcze trzecią linię obrony, która w ogóle nie jest w biznesie, no bo compliance, nomen omen, no, będąc częścią um, organizacji e, funkcjonującej, um, zwłaszcza ten compliance lokalny, nie mówię o grupowym compliance, tylko compliance lokalnym, który wspiera konkretną, lokalną organizację, no on jest tak mocno związany z tym biznesem, że pewne rzeczy, które robi biznes, które compliance y, ocenia, no, są mu na tyle bliskie i oczywiste dla niego, że też może pewnych rzeczy nie widzieć. Potem mamy audyt wewnętrzny, który Patrzy na to wszystko w ogóle z lotu ptaka i zupełnie jakby perspektywy innej niż biznes i compliance. Dzięki temu nasze decyzje po prostu dotyczące zarządzania ryzykiem czy prowadzenia biznesu będą odporniejsze na jakieś oczywiste błędy, które później mogą napytać nam biedy, kiedy pojawia się jakaś szkoda, jakaś negatywna decyzja gospodarcza. Z drugiej strony, i to jest ta główna refleksja z, z weekendu, um, compliance to jest, czy, czy trzy linie obrony, nie compliance, trzy linie obrony, ale jakby wprowadzenie w ramach naszej um, filozofii compliance konceptu trzech linii obrony, um, chroni też zarządzających, bo oni będąc wystawieni na um, konsultacje z compliance'em, no bo kontrola zarządcza, załóżmy, trochę jakby zarządzana bezpośrednio przez kierownika jednostki, no i poziom obiektywizmu może być trochę mniejszy, no bo jednak realizuje ten cel biznesowy głównie. Oczywiście zgodnie z duchem regulacji, no ale jednak mimo wszystko cel biznesowy. Compliance y, wspiera biznes, ale już patrzy na to trochę innej perspektywy, głównie z perspektywy zgodności z wymogami, czy to wewnętrznych procedur, czy grupowych, czy no, które też są wewnętrzne, tylko grupowe, czy statutu, czy, czy przepisów prawa. No i wreszcie mm, mamy jeszcze audyt wewnętrzny, który patrzy na to zupełnie niezależnie. Teraz jeżeli przeszliśmy przez te trzy warstwy y, kontroli, bo tak chyba możemy to sobie powiedzieć, no to później, jeżeli będziemy mieć negatywny skutek naszych decyzji gospodarczych, to trudno nam za- zarzucić, że wyszliśmy poza dozwolone ryzyko gospodarcze. Trudno nam zarzucić, że nasze działanie było bezprawne. A jeżeli nawet było bezprawne, bo to powiedzmy jeszcze można próbować, jeżeli były jakieś przepisy, o których nie wiedział nikt, a jeżeli przeszło to przez sito trzech linii obrony, no to ta bezprawność z pewnością nie jest zawiniona, no bo ten, który decydował, no działał już jakby w ramach uzasadnionego braku świadomości bezprawności czynu. A taka sytuacja, kiedy ktoś się konsultuje i działa lojalnie wobec spółki, a trzy linie obrony są jednym z przejawów takiej lojalności w ramach organizacji środowiska kontroli w tej organizacji, no w takiej sytuacji no nie ponosimy winy, albo dużo łatwiej nam się bronić, że nie ponosimy winy. Kodeks spółek handlowych przewiduje taki wariant, lojalność wobec spółki i podjęcie stosownych, niezbędnych, racjonalnych konsultacji, analiz ocen zwalnia członków zarządu, członków Rady Nadzorczej czy likwidatorów spółki z odpowiedzialności cywilnej wobec tej spółki, ponieważ nie ponoszą oni winy, jeżeli działają lojalnie i dokonują tych wszystkich konsultacji. Jeżeli nie ponoszą winy, to nie ponoszą zarówno winy umyślnej, jak i winy nieumyślnej w ramach lekkomyślności i niedbalstwa, bo nie działają lekkomyślnie, ani niedbale, skoro podejmują te konsultacje. Element trzech linii obrony jest elementem takiej konsultacji, więc chroni nas również w sferze prawa cywilnego, ale skoro prowadzi do wyłączenia odpowiedzialności cywilnej, no to tym bardziej prowadzi do wyłączenia odpowiedzialności karnej, skoro odpowiedzialność karna w obrocie gospodarczym jest tą racją ostateczną, ultima ratio. Um, a mimo to ponad dwadzieścia procent spółek notowanych na um, G P W um, nie zdecydowało się na wprowadzenie w swoich organizacjach stałej komórki audytu wewnętrznego. No i tym, którzy tego nie zrobili, no to pozostawiam taką myśl pod rozwagę, no może warto. Może warto zastosować trzy linie obrony, bo dzięki temu nie tylko święta Bożego Narodzenia, ale w ogóle funkcjonowanie w, w ramach zarządzania przedsiębiorstwem jest dużo, dużo bezpieczniejsze i przyjemniejsze. Z tą myślą pozostawiam Państwa, życzę miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku z F A S I.